Cześć, cześć, z tej strony Weronika i 134 odcinek podcastu Rzęsolożka z Krainy Fiordów nadaje. To miał być odcinek o tym, jak wybrać szkolenie w branży stylizacji rzęs. Ale pogrzebałam trochę, przyznam szczerze, że głównie w swojej pamięci i w swojej głowie. No i wyszła mi, cóż, brzydka prawda o szkoleniach w branży beauty. Na wstępie tylko powiem, że nie nagrywam tego odcinka po to, żeby kogoś personalnie krytykować, tylko żeby powiedzieć prawdę, o której, no cóż, się nie mówi. Będzie szczerze, momentami będzie ostro, ale to wszystko naprawdę z troski. Moim celem, nagrywając ten odcinek, jest przede wszystkim pomóc stylistkom rzęs wybierać mądrzej i inwestować w dobre szkolenia, w realny rozwój, a nie w jakieś iluzje. Bo jeśli choć jedna z Was po tym odcinku pomyśli dwa razy, zanim kupi szkolenie, to znaczy, że było warto. Mam przed sobą 5 stron notatek, parę punktów, mitów i generalnie ważnych prawd na temat szkoleń. Wiem, że będzie kontrowersyjnie, wiem, że dużo osób mnie za to nie polubi, ale cóż zrobić? Mam ten luksus, że nie jestem związana z żadną marką, mam ponad 10 lat doświadczenia i mogę sobie pozwolić tutaj naprawdę. Zapraszam Cię serdecznie do wysłuchania odcinka. Zacznijmy od mitu numer 1. Takiego mitu, na który się łapie bardzo wiele osób i na który ja też się złapałam, jak kupywałam swoje pierwsze szkolenia. A mianowicie, że duża marka to dobre szkolenie. Niestety to, że jakaś marka jest znana, to nie jest równoznaczne z tym, że jakość nauczania przez tą markę jest wysoka. Bardzo często za takim szkoleniem nie stoi wiedza, ale tak naprawdę bardzo dobry marketing. W ogóle żyjemy w takich czasach, słuchaj, że dzisiaj tak naprawdę, chyba nigdy takich czasów nie było, można sprzedać absolutnie wszystko, jeśli tylko się wie, jak sprzedawać i ma się kapitał na płatne reklamy. Bo dzisiaj już nawet sprzedawcy różnych produktów nie muszą badać rynku, bo mają do tego algorytmy, sztuczną inteligencję, która radzi sobie z tym dużo lepiej. Poza tym dziś znajomość człowieka, dzięki temu, że my ciągle siedzimy w telefonach i tam jakby sprzedajemy informacje o sobie, jest tak ogromna, że naprawdę to jest tak jak, wiesz, zastanawiałam się, ja szkoliłam się już ponad 10 lat temu i to był zupełnie inny rynek. Nie było w ogóle, wiesz, takich informacji o instruktorach. Nikt się nie dzielił jakąś darmową wiedzą, absolutnie. Więc wiesz, było trochę niby trudniej, ale z drugiej strony nie było aż takiego marketingu i co chwilę ci nie waliło po prostu te wszystkie takie triki marketingowe, które obiecują, wiesz, nie wiadomo co.
Wiele dużych firm sprzedaje przede wszystkim opakowanie, a nie wartość. My niestety mamy takie złudne poczucie bezpieczeństwa, że skoro znana marka, to na pewno dobrze uczą. To nie jest hejt na duże marki, to jest apel o świadomość. Duża marka daje rozpoznawalność, ale nie zawsze daje jakość. W kolejnym punkcie powiem Ci, jak duże marki zbierają instruktorów. To na pewno otworzy Ci trochę oczy na to, jaka może być jakość takich instruktorów. Ale zanim do tego przejdę, mit numer 2. Duży Instagram, dobra stylistka czy instruktorka. To jest w ogóle coś, na co ludzie tak się łatwo łapią, ale przecież popatrz na to logicznie. Zasięgi na Instagramach czy tam na innych TikTokach mówią o jednym, o umiejętności prowadzenia social mediów, ale nie o jakości pracy stylistki rzęs. Uwierz mi, że wielu świetnych fachowców w ogóle nie pokazują się w sieci, bo oni nie generują, nie używają swojej uwagi, czasu, energii na to, żeby budować social media, co jest, mówię, zupełnie inną dziedziną w ogóle jakby życia, tylko skupiają się na swojej specjalizacji, wykonują perfekcyjną robotę. Ja sama znam wiele dziewczyn, które nic nie publikują, a robią takie rzęsy, że każda klientka wychodzi z uśmiechem, a kalendarz im po prostu pęka w szwach. I znam też takie, które uczą, a same już od dawna nie siadają do klientek. To już w ogóle też w kolejnym punkcie. Ale przede wszystkim chcę zaznaczyć, Instagram uczy, jak się pokazywać, tak? Czyli ktoś, kto ma dobry Instagram, wie, jak się pokazać, ale nie uczy tego, jak uczyć, więc de facto nie wiesz tego, czy instruktorka, która ma duże zasięgi, potrafi w ogóle uczyć, bo różnica między autopromocją a realnym mentoringiem no, jest po prostu ogromna. Kolejnym punktem, trochę też w klimacie, to jest cała masa odrealnionych instruktorów. To są instruktorzy, którzy zbudowali swój autorytet na wygranych mistrzostwach. Mistrzostwa kontra rzeczywistość to jest w ogóle, to są dwie różne bajki. Ja w ogóle nagrywałam odcinek podcastu o tym, dlaczego nie brać udziału w mistrzostwach, dlaczego nie warto brać udziału w mistrzostwach stylizacji rzęs, chociaż sama brałam udział w takich mistrzostwach, wygrywałam takie mistrzostwa i był czas, że budowałam markę na tych mistrzostwach, więc może ktoś uznać, że jestem hipokrytką, ale tak naprawdę człowiek uczy się przez też swoje błędy i jakby z perspektywy czasu widzimy więcej. Stylizacja konkursowa na mistrzostwach jest zupełnie inna niż stylizacja dla klientki. Wygrywanie mistrzostw nie oznacza faktu, że ktoś potrafi dobrze robić klientki. Na mistrzostwach, moja droga, mamy Idealne warunki, mamy idealny jakby profil w ogóle tej klientki, bo <laughs> sprzedam ci teraz taką rzecz, która kosztuje bardzo wiele tysięcy złotych na szkoleniach przygotowujących do mistrzostw stylizacji rzęs. Modelka, którą bierzesz na mistrzostwa, to jest 80% sukcesu. I to, jak tą modelkę przygotujesz. Powiem ci o rzeczy, o której właśnie się nie mówi. Wyobraź sobie, że dziewczyny, które wiedzą, jak wygrywać mistrzostwa, biorą sobie modelki, które sobie przygotowują, czyli często na przykład wyrywają takiej modelce część rzęs. Po co? Żeby była idealna ilość rzęs w obu oczach, tak się mówi? Tak. Żeby nie było żadnych dzikich rzęs, trudnych do wyklejenia i tak dalej. W salonie, jak przychodzi ci klientka, to ma, wiesz, braki w rzęsach, tłuste powieki, jakieś w ogóle, wiesz, tiki nerwowe. To jest w ogóle, to jest zupełnie inna bajka, więc osoby, które zbudowały swoją markę na mistrzostwach, są bardzo często odrealnieni. To jest w ogóle brak przełożenia tego doświadczenia z mistrzostw na codzienną praktykę. Wniosek przede wszystkim to, że ktoś jest mistrzynią w stylizacji rzęs, to znaczy, że wie, jak wygrać mistrzostwa w stylizacji rzęs i oczywiście ma pewne umiejętności techniczne i tak dalej, ale to nie znaczy, że to jest dobra nauczycielka stylizacji rzęs. I kolejny punkt to jest moja osobista historia i też jest związana z mistrzostwami i z moim pierwszym punktem, czyli tutaj, który opowiedziałam Ci, związany z tym mitem dużych marek. Opowiem Ci o tym, co się działo, kiedy ja wygrałam pierwsze mistrzostwa w kategorii ekspert, pierwsze miejsce. Byłam tak naprawdę bardzo początkującą stylistką mimo wszystko i wygrałam te mistrzostwa totalnie nie będąc osobą, która nadaje się na instruktora. I natychmiast dostałam ofertę zostania instruktorką przez duże marki. Bo to, co liczy się dla dużych marek, to jest sprzedaż, a jeżeli ja miałam pucharek, to było dużo łatwiej mnie sprzedać. Nikt nie zapytał o moje umiejętności nauczania, o mój styl komunikacji. Nikt się nie zainteresował, jaką jestem osobą w ogóle, tylko proponowano mi natychmiast zostanie instruktorem. To wiesz, były czasy w ogóle, że te mistrzostwa, wygrać mistrzostwa te 10 lat temu to było co innego niż wygrać mistrzostwa dzisiaj, ze względu na ilość tych mistrzostw. Kiedyś to było bardzo rzadkie wydarzenie, jakość tych mistrzostw. Dzisiaj tych mistrzostw jest od cholery, często są w ogóle, to też jest, że tak powiem, niewygodna prawda dla branży, są organizowane przez marki, żeby te marki mogły wypromować swoich instruktorów poprzez to, że ci dani instruktorzy wygrywają w tych danych mistrzostwach.
Znowu nie chcę, żeby tutaj było, że ja wiesz, tutaj lecę z taką pełną krytyką, jadę po wszystkich. Nie, są na pewno jakieś uczciwe mistrzostwa, ja się w to już nie bawię, nie opłaca się to moim zdaniem, jeżeli chcę się przynajmniej realizować to, co ja realizuję, czyli po prostu świadczyć wysoką jakość usług dla moich klientów. Kolejna rzecz. To mnie w ogóle rozwala. Ciągle słyszę hasła, w sensie takich znanych też instruktorów i tak dalej. Nie musisz mieć lat doświadczenia, żeby szkolić. Tak branża krzyczy do stylistek rzęs. Być może nie musisz mieć lat 10, tak jak ja, żeby szkolić, ale jedno zastrzeżenie. Ty musisz mieć praktykę. Możesz przejść jako osoba dziesiątki kursów, dziesiątki, ale wciąż nie rozumieć pracy z klientką. Praktyka to jest tak naprawdę setki realnych przypadków, nie certyfikaty, które wiszą na ścianie, nie pucharki, które stoją w gablotce. To są lata przepracowanych klientek, bo praca z klientkami uczy rzeczy, których się nie da kupić. Uczy pokory, uczy cierpliwości, uczy komunikacji. Ja w swoich szkoleniach, bo w ogóle powinnam zacząć ja standardowo, wiesz, nagrywam podcast, który powinien promować moje kursy, a zapominam wspominać, że ja szkolę. Ja w moich kursach mam tylko i wyłącznie szkolenia premium 1 na 1 i to w dodatku w salonie kursantki, bo stawiam przede wszystkim na praktykę, na realne klientki, prawdziwy rytm pracy, błędy, które się naprawdę zdarzają, bo tylko wtedy taka nauka ma sens. Także to jest punkt szósty, doświadczenie tych instruktorów. Bardzo często to są osoby, które poszły na kurs, zrobiły sobie parę kursów, czy tam nawet jeden kurs i wtedy oczywiście też jest sytuacja, w której zostają zalane, o czym zaraz powiem, tym, żeby zostać szybko instruktorem, więc idą na jakiś kurs instruktorski albo nie i one nie mają realnej praktyki. Oczywiście mają wiedzę teoretyczną. Kolejny punkt, jeśli chodzi o szkolenia w branży beauty, to jest brak właśnie praktyki na samych szkoleniach, tak? Ja, słuchaj, przechodząc bardzo dużo kursów, ja to jak szalona jeździłam od kursu do kursu, to jak zaczynałam. Kupa pieniędzy, kupę czasu, kupa energii. Coś się nauczyłam, nie mogę powiedzieć, że nie, ale jeden kurs mi się trafił taki naprawdę dobry, z którego byłam w 100% zadowolona, a to był kurs, który ja wzięłam już po bodajże 2 latach praktyki, po wygranych mistrzostwach i poszłam do instruktora pierwszy raz, muszę się przyznać, bo właśnie też wybierałam instruktorów, bo duża marka, bo mistrzostwa wygrywają, bo mają super reklamy i tak dalej. Pierwszy raz poszłam do instruktora, który praktycznie w ogóle się nie reklamował. Trafiłam gdzieś na po prostu fajne prace. Ten instruktor nawet mnie nie chciał za bardzo przyjąć, jak się dowiedział, że ja jestem tam po wygranych mistrzostwach i w ogóle.
Ale to była osoba, która realnie praktykowała w swoim salonie przez lata i ona mi pokazała pracę salonową, taką, gdzie jako modelkę miałam człowieka normalnego z ciężkimi powiekami, z ubytkami w rzęsach i po prostu sprzedała mi bardzo dużo takich trików, które działają. Natomiast nigdy na żadnym szkoleniu na przykład nie robiłam uzupełnienia rzęs. Nigdy na żadnym szkoleniu nikt mi nie pokazał dokładnie, jak ściągać rzęsy. Oczywiście dzisiaj takie szkolenia pewnie już i są, ale ja mówię o tym, co było i o tym, co bardzo często teraz się też zdarza. Na szkoleniu jest jedna modelka. Bardzo często w ogóle brak trudnych przypadków. To są idealne modelki. Zaraz ci powiem, dlaczego te modelki na kursy są wybierane takie ładne i takie z takim okiem fajnym i z takimi rzęsami wygodnymi. I podsumowując, po takim kursie osoby w ogóle nie wiedzą, jak reagować na realne sytuacje. No i przychodzi frustracja, przychodzi poczucie, że chyba się w ogóle do tego nie nadaje. A winny jest ten system szkoleń, a nie sama stylistka. Dlatego ja właśnie stworzyłam ten program, w którym przyjeżdżam do kursantki, do jej przestrzeni, do jej warunków, do jej klientów, bo to nie jest w ogóle szkolenie jakby z podręcznika, tylko taka praktyka w prawdziwym świecie. Kolejny punkt, 8, mam ich 10, więc mam nadzieję, że jeszcze ze mną jesteś. To już jest w ogóle mocne moim zdaniem. Coś, co powinno się naprawdę ostro krytykować. Szkolenia jako autopromocja instruktora. I wiesz, jak to wygląda? Wielu instruktorów niestety skupia się podczas szkolenia bardziej na sobie niż na swoich kursantkach. Instruktorka jest tak zajęta tym, żeby robić sobie ładne wideo, żeby później to na story wrzucić i w ogóle, że w ogóle nie zwraca uwagi na kursantki, tylko żeby wszystko wyglądało fajnie na foteczkach. I kolejną rzeczą jest to, że taka instruktorka zamawia sobie modelki, które już ma znane, właśnie wygodne i tak dalej. Kursantka wykleja jakoś tam te rzęsy, ale później instruktorka to elegancko poprawia, robi zdjęcia i daje podpis efekt kursantki. To jest w ogóle takie kłamstwo, na które tak łatwo się nabrać, że to jest masakra. Jak ja widzę zdjęcia na przykład na Instagramie jakichś instruktorów i widzę szkolenie podstawowe i efekt kursantki, gdzie wszystkie rzęsy mają idealne kierunki, gdzie mają, wiesz, zero, nic tam nie wystaje, wszystko ładnie, to ja wiem, że to nie ma możliwości usiąść do robienia rzęs i zrobić pierwszą osobę w życiu, że to tak wygląda. To jest niemożliwe. To nie wiem, jakiś może przypadek 1 na milion.
Kursantka w takiej sytuacji w ogóle, pomijając jak się człowiek wtedy czuje, jak nie chodzi o ciebie, bo to się w ogóle czuje, jak jesteś w ogóle w jakiejkolwiek usłudze, jak jesteś, czy w ogóle chodzi o ciebie, tak? Także bardzo często takie szkolenia są autopromocją instruktora, a nie właśnie realnym skupieniem na kursantce. I teraz jeszcze 9. punkt, już prawie ostatni, ale to jest mniej więcej coś, co się dzieje mniej więcej tak od roku i to mnie przeraża. Produkcja instruktorów zamiast stylistek. Branża stylizacji rzęs, duże marki, już coraz rzadziej chcą szkolić stylistki. Oni chcą szkolić przyszłych instruktorów, bo ci przyszli instruktorzy to jest jeszcze lepszy zarobek dla tej branży, bo ci instruktorzy przynoszą kolejnych jakby ludzi, którzy będą z danej marki kupować. O tym, co jeszcze zapomniałam powiedzieć, w tym jak się też buduje szkolenia często, bo to też jak z jedną firmą rozmawiałam po właśnie wygranych mistrzostwach, jedna z dużych firm zaproponowała mi bycie instruktorem, no ja się zapytałam o warunki. Jednym z warunków było to, że ja mam tak edukować moje kursantki, żeby te kursantki pracowały tylko i wyłącznie na produktach jednej marki. To jest ogromne niebezpieczeństwo, dlatego że ja naprawdę przerobiłam tysiące produktów z wielu marek i wiem, że wiele marek startuje na rynku z dobrymi produktami, po czym uzbiera sobie klientów, idzie w masówkę, zmieniają skład produktów, te produkty robią się coraz gorsze, a tak w ogóle chodzi o to, żebyś ty miała umiejętność samodzielnego myślenia, wiedziała, jak korzystać z preparatów, a nie jak korzystać z preparatów danej marki. Ale dobra, wracając do tego, że jest produkcja instruktorów zamiast stylistek, i ja tutaj używam słowa produkcji, bo to jest wręcz dla mnie zjawisko w ogóle. To jest dosyć łatwe, bo ktoś idzie się uczyć na stylistkę rzęs i nagle zostaje bombardowany reklamami o tym, że a tak w ogóle to jak będziesz instruktorką, to będziesz lepiej zarabiać, masz jakby w ogóle większy prestiż, bo instruktor stylizacji rzęs, a stylistka to jest w ogóle jakby społecznie jest tak przyjęte, że jakby taki szkoleniowiec, instruktor jest level wyżej. W ogóle się tak mówi bardzo często w reklamach kursów dla instruktorów. Wejdź poziom wyżej i zostań instruktorką. Rzeczywistość wygląda inaczej, kochana. To jest w ogóle mit, to nie jest łatwiejsza praca bycie instruktorem, lżejsza praca, ani nie zawsze ta praca jest lepiej płatna. I wiąże się też z większą odpowiedzialnością, z większym stresem moim zdaniem, ale to wiadomo różnie. Wiesz, ja w swoich szkoleniach premium nie uczę, jak zostać instruktorką. Uczę, jak być świetną stylistką z lojalną bazą klientek i ze spokojem pracy, bo to jest akurat branża stylizacji rzęs jest o tyle piękna, że naprawdę można sobie, wiadomo, wchodzisz na rynek, musisz zbudować tych klientów, tam jest na początku zawsze jakiś przemiał, bo nie wszystkie klientki są dla ciebie, ale później jak zbudujesz sobie bazę stałych klientek, które tobie odpowiadają, ty odpowiadasz tym klientkom, to masz spokój, masz bezpieczną pensję, Możesz windować ceny, więc dobrze zarabiasz w branży stylizacji rzęs. Jak się myśli dobrze, to się dobrze zarabia, tak? Więc generalnie ta produkcja instruktorów przeszła już na taki poziom, że dzisiaj jest dużo trudniej o dobrą stylistkę rzęs niż o instruktora. Czasem się śmieję, że dzwonisz do salonu, żeby się umówić na rzęsy, a pani się pyta, czy ty chcesz się umówić na szkolenie z metody 2D, czy szkolenie z metody Megavolume, a ty chcesz się umówić na rzęsy. I tam jest, prawda, 5 stylistek w tym salonie, ale żadna nie robi rzęs, bo wszystkie są instruktorkami. Tak wygląda <laughs> rzeczywistość. I ostatnia już rzecz, już ostatnia, <laughs> obiecuję. To są masówki i w ogóle brak indywidualnego podejścia. Duże grupy, brak kontaktu z instruktorem, sztywny, powtarzalny program. To jest w ogóle coś, co nie powinno się zdarzyć, bo to jest rzemiosło, to jest w ogóle praca, która naprawdę jest dobra i jakościowa i niepowtarzalna wtedy, kiedy ty ją wykonujesz w zgodzie ze swoim potencjałem. Ja zawsze mówię do moich kursantek, nigdy nie będziesz taką stylistką jak ja, bo w ogóle nie o to chodzi. Ty będziesz taką stylistką jak ty. Nie o to chodzi, czy będziesz gorszą stylistką, lepszą stylistką. Ty, budując swoją usługę, powinnaś postawić przede wszystkim na to, kim jesteś, jakie masz wartości, co chcesz dać klientowi. Tego nikt nie podrobi. Nie ma konkurencji wtedy dla ciebie. Natomiast niestety większość szkoleń to są masówki. Kursantki to w ogóle, wiesz, nawet instruktorzy nie pamiętają ich imion. Jest takie poczucie bycia jedną z wielu. Myślę, że kameralne, spersonalizowane szkolenia dają zupełnie inny, realny efekt. No i ja właśnie tak pracuję w moim programie Premium. Bez pośpiechu, bez presji, ale z szacunkiem do tego, że ty jesteś unikatową jednostką, masz unikatowy potencjał i możesz stworzyć coś absolutnie niezwykłego. Dobra, nagadałam się. Wiem, że dosyć dzisiaj ostro poleciałam z tematem, ale tak jak wspomniałam na wstępie, nie nagrałam tego odcinka, nie nagrywam go po to, żeby zniechęcać do szkoleń albo, wiesz, krytykować, hejtować. Chcę, żebyśmy zaczęły wymagać więcej od branży edukacyjnej, bo niestety dziś szkolenia to często nauka pozorów i marketingów, a nie rzemiosła. No i że taki mam jeszcze taki, wiesz, taką też myśl, że niestety branża coraz częściej stawia na wizerunek, za którym wcale nie idzie prawdziwa jakość. Także chciałabym, żebyś wybierała szkolenia, które uczą myśleć, a nie tylko powtarzać. Szukała ludzi, którzy naprawdę cię czegoś nauczą, będą twoją przewodniczką, twoją towarzyszką w odkrywaniu tej twojej drogi, a nie tylko chcą sobie zrobić z tobą zdjęcie i wstawić na social media. Twoja kariera to nie jest Instagram, jeśli jesteś stylistką rzęs. To jest dodatkowe narzędzie.
Twoja kariera to twoje ręce, oczy, serce, no i co najważniejsze, twoje klientki. I ja, kochana, kończę ten dosyć ostry odcinek. <laughs> Zapraszam cię serdecznie na moją stronę rzęsolożka.pl, pisane bez polskich znaków. Tam znajdziesz ponad 130 odcinków podcastu Rzęsolożka z Krainy Fiordów nadaje. Znajdziesz jedyny taki na rynku mailing, newsletter o wdzięcznej nazwie Rzęsoletter, który wysyłam w każdy czwartek i w tym newsletterze zawsze dzielę się rzeczami, które są z praktyki stylistki rzęs, a nie odrealnione od rzeczywistości. Ściskam cię bardzo serdecznie, mocno, zostaw mi tam lajka, zasubskrybuj, żeby ten odcinek się niósł i może prześlij go do kogoś, kto go potrzebuje. Buziaki, papa, do usłyszenia za 2 tygodnie.